Ona była nie przy szkole, tylko przy T P D na Ochocie.
Weź, burek,
I myśmy mieli dzieci z różnych środowisk, głównie z marginesu, tudzież z domu dziecka na Korotyńskiego.
Zdjęcia tam z tyłu trzeba daleko stanąć i zrobić atak.
No. A moją podopieczną była nawet niejaka Dorota Zawadzka, czyli obecna superniania.
Że, że w zasadzie całe lato W tym
To co superniania?
Była moją podopieczną, źle ją wychowałam. Jak można margarynę reklamować, taka zdrowa dla dzieci?
A no właśnie, a no właśnie, dokładnie.
Kryptoreklama.
Dokładnie, pieniądz się liczy w dzisiejszych czasach i widocznie poleciała na pieniądz.
Żeby pan wszedł na stronę L O czterdzieści trzy
Nie wiem, coś koleżanka też teraz z bratem jakiś dom tam
I tam niejaki Piotrek Müller, on próbowaliśmy napisać historię, no, no ale niestety Jaruzelski wszedł w to wszystko, bo ludzie nie wiedzieli, że Staszek Szatkowski i Jaruzelski. To nie o to chodzi, ale są pewne rzeczy, które jednak okazało się, że no, wyjątkowo z tej szkoły czterdziestej trzeciej na Gładkiej ludziom się dobrze w życiu powodziło. A to był, jeden był dyrektorem gabinetu Kwaśniewskiego, a drugi był coś innego i tak dalej. I dopiero potem żeśmy, jak ja przyjechałam tutaj kilka lat temu, to nikt nie mówił o tym, że
Dajcie to my wam porobimy.
Nie, no nie trzeba.
Nie będzie.
Znajomości Jeden
Po drugiej stronie.
Was nie będzie, żeby nie były. Nie ma tak.
Przewodniczących związków zawodowych na całą do szkole.
Poczekajcie, zaraz Ewinia zje, wyciągnie swoją.
No, okazało się, że się ożenił z dziewczyną, której ciotka była e, ostatnią żoną Cyrankiewicza, prawda? No to, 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 i to wszystko z tej czterdziestej trzeciej
No właśnie mówię o tym, że jest po prostu
Musimy się zemścić.
Zemścij się, wyciągaj.
Nie, to chodziło.
Ja mówię pani generalnie, świat jest mały, wszystkiego pięćset osób.
No Pierwszego napadu na samolot.
Tutaj, ale Nie.
To, to moi koledzy z klasy.
Ale ty jak jechaliśmy teraz taki samolot
No, no, to no proszę. No to ja ci to, tu się spotykamy w tym klubie
Co ty myślisz, że tak samolot...
Ale najlepsze, najlepsze.
Jak to napadli na samolot? Na Tempelhof
A sobie zaraz wezmę.
No, do, do więzienia
Oni nie napadli, oni chcieli wyłudzić okup.
Żeby to jest jakiś.
To głupki.
No tak, ale my przy tym lotnisku się wychowaliśmy na nas lotnisko. My, teraz jest niemożliwe, my żeśmy szli na lotnisko Okęcie i nas wsadzali do kabiny, bo oblatywali samolotami. My żeśmy w samolotach tak nad tym lotniskiem latali.
Nie, już potem nie będę
Gdzie by teraz wpuścili na lotnisko takie brzdące, żeby jeszcze
Ja na razie dziękuję, bo ja już
Ja przylep, tą przylepkę.
Ale tutaj przed chwileczką z panem Wiktorem Michałowskim okazało się...
Który? To ja z
Co w nim jest?
A on też chodził do
Nie, nie, to nie o to chodzi.
Woda.
Pada, że on jest od rurociągów. Ja go spotkałam na innym. Ja mówię, mój ojciec budował rurociąg pod Tomaszowem. Na to on mówi, ja mówię, pyta się, jakie nazwisko? Ja podaję moje nazwisko. On mówi, tak, on, ja się zajmowałem czymś tam, a pani ojciec się zajmował elektryką. Ja mówię, tak. I, te, i okazało się, ja, ja mówię,
Jak jest więcej pracy, że po prostu nie dam rady upiec chleba i wyciągam z zamrażalnika jakiś tam zapas na czarną godzinę zostawiony ten chleb, jak trociny smakuje.
żeby jeszcze sprawdzić. No to podaję nazwisko, dyrektorem był Kubski. Ja mówię, tak, dyrektorem był Kubski. Ja mówię, lata. On mówi tak, cztery, sześć. I okazało się, żeśmy się poznali. I teraz, i na koniec tej całej rozmowy, Pytam się, gdzie pan mieszka? On mówi w Michalinie. Ja mówię, ja mieszkam w Radości. To są miejscowości, które są jedno obok drugiej.
Sąsiednie, tak.
I tu trzeba było przyjechać, żeby, no, żeby się spotkać.
Jedzenie to samego przez